Ja tam jak zobaczyłem, że skina masz, to od razu wbiłem, nie?
Sorry, sorry, sorry Gracyx. Przepraszam Gracyx, ale nie zdążyłeś, był pierwszy. To i dziękuję bardzo, że weszłeś z lobby.
Chyba zamykaj już, zamykaj już.
Ta, zamykam, już zamek zamknięty. Dołączył w tym samym momencie, w którym zamknąłem. Ej, jest dziesięć łapek już? Ej, jest osiem łapek, dawajcie, dziesięć łapek w górę, mordeczki.
Ej, Zelus, ja ci nie mogę dać, jedynie, że na telefonie. A ci dam łapkę na telefonie.
Ale daj tego, oddział. A nie na parzankę.
Czekaj, czekaj, cicho, ej, bądźcie teraz cicho, bądźcie teraz cicho, bo tu chłop chyba będzie szoty ze mną robił. Dobra, to robię, ro, robimy dzisiaj akcję pod szoty, nie? Dobra, to uwaga. Mogę już mówić, Szymek? To już chyba będę mówił, co?
Jest.
Żeluś to generalnie dobre szoty robi, nie?
Nie. Ale to zabrzmiało.
Ale to było dobre, aj, to było dobre, to było dobre, czat.
Wiesz, jak to zabrzmiało?
To było dobre.
Dzie- dziesięć, ej, dziesięć łapek jest,
Jo.
Jakbyś miał depresję.
dziesięć łapek.
Ej, włącz, dzięki, dzięki za dziesięć łapek, appreciate mordo,
A bo ja w ogóle pika,
Włącz oddział.
appreciate.
pika na imprezie byłem z tymi, z chłopakami na jak graliśmy Hype Nighta. Ale tam pika jakbyśmy na, na tym, na imprezie tam niezła zadyma była.
O, o kurwa, źle powiedziałem, przepraszam, przepraszam.
Tak? To mocno.
No. O P, na live to by ci już zbanowali kanał za te N-wordy.
No to Deszymek, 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 no to jak ja mam powiedzieć, Deszymek?
Szymek to generalnie chujowe szoty robi.
A, dobra, dobra.
O nie! Terry, Terry.
A,
Ej, ale czemu na
Wiedziałeś?
dobra, czekaj,
parzankę gramy?
Ale czemu na parzankę?
napiszę jak masz powiedzieć.
Żartowałem przecież,
Dobra, okej, dobra, czekam.
Oddział.
żartowałem przecież.
Ej, oddziały, nie, gramy customy, customy gramy.
Oddział żelek.
Ale to na parzankę, szybko ready.
Ale to oddział custom.
O, o dobrze.
No już, już, nie krzyczcie! Ale halo, proszę na mnie nie krzyczeć, czat, krzyczą na mnie, pomocy.
Dobra, dobra.
Już, halo.
Sorry, bo jeszcze nie było kodu. Jeszcze nie było kodu, przepraszam, czat.
O.
Tu, tu, tu.
Zawiodłem was. Zaraz będzie kod, tylko nie trolujcie, to będzie top model.
Ja nie, ja nie, ja, ja nie wiem, jaki kod jest? Jaki jest kod?
Już, dobra, uwaga, cicho, czekajcie.
Top model to jest.
Żelu, żeluś shot, ej, dawajcie wszyscy razem. Na trzy, dwa, jeden. trzy.
Ale co, jak, co mamy mówić?
Ale co mam powiedzieć?
Mówimy, że, mówimy, że Żeluś szoty generalnie dobre szoty robi.
Dobra.
trzy, dwa, jeden.
Jeden.
Żeluś szoty to
Żeluś szoty generalnie dobre szoty
Co
generalny szoty.
robi.
ty robi?
Eee!
Robi.
Co?
A to nic nie będzie słychać, to jakiś przester jest. Dobra.
Wszyscy cicho, wszyscy cicho. Żeluś szoty to generalnie dobre szoty robi, nie?
Nie.
O Jezu, weź tego skina. Mi oczy bolą.
<laughs> Wiem, wiem.
Jezu, co to jest? Co to jest? Zabierz to, proszę cię, zabierz to.
Co to było?
Zabierz to ode mnie.
Zabierz to. Mentos, daj tą gotowość dzisiaj.
Zabrałem.
Dawajcie te same skiny gramy.
Okej, daję, daję. A jaki kodzik był?
O, to ja chcę, ja chcę tego Coteri. Ja zakładam tego do Coteri. Halo, zakładam tego Coteri.
Dawaj pika, zakładaj ten, tą babę z czapką.
Ja tego zakładam, tak? Tego? Tego, tak, dobrze założyłem. Dobrze, najlepszy, lepszy od...
To jest top model, tak?
Tak, top model. Ja zakładam perelynkę. Ja chcę mieć perelynkę.
Nie, nie włączyłeś kodu. Brawo, inteligencie.
Jak to?
No de, a, wyjdźmy z meczu.
Jak to? Ja nie... O Jezu, cicho bądź. Boże, bo wywieracie na mnie presję, wywieracie na mnie presję i to dlatego.
Poczekajcie, czat. No. Wybieracie na mnie presję! <laughs>
Eee, co
Wywieracie na mnie presję i to dlatego źle włączyłem.
Głupi jesteś.
Ej, to wychodzimy, czy co?
Przepraszam, czat, zaraz ten, kas... no wychodzimy, tak, customy gramy. Ej, woda mi się skończyła.
A, wychodzę.
Woda mi się skończyła.
Ja...
O nie.
O Jezus, koniec świata.
No bo mam przed chwilą pół litra, dobra, pół litra przed chwilą wypiłem i pić mi się jeszcze chce, jestem nienormalny.
Już jesteśmy w dupie już.
Jeszcze dwa kubki, patrzcie, czat. Jeszcze jeden kubek z lemurem, drugi kubek z Pepsi i, i co? I jeszcze dwa kubki kawy dzisiaj wypiłem, pół litra wody. No i cholera wie, co się ze mną teraz stanie, wybuchnę,
Miałem co tydzień stawiać
Czekajcie, czat,
eksplozja będzie.
klipy na kanale, a skończyło się na tyle, że raz klipy zmontowałem, wstawiłem je i teraz od miesiąca nie robię.
ja muszę gdzieś zadzwonić. Muszę gdzieś dzwonić.
<laughs> Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Wchodzicie?
Muszę gdzieś zadzwonić tutaj, podpowiem y, numer.
Wychodzimy, unlock.
Muszę wybrać. Poczekajcie.
Nie, moja karta graficzna, graficzna ma dziewięćdziesiąt osiem stopni.
Ej, kiedyś podam moim widzom mój numer do telefonu. Kiedyś kupię, jak już skończy się ten koronawirus, kupię kiedyś ten i będę do widzów telefony na live odbierał. Zrobimy live'a z odbierania telefonu.
Ej, a jutro nie wychodźcie z domu, nie? Jutro z domu nie wychodźcie.
Czemu?
No bo przecież idzie z Czarnobyla, nie? Promieniowanie i ten dym czy coś. Jutro.
A no tak, rzeczywiście, no tak, no tak, rzeczywiście.
Słupy, ja i tak... Ja i tak nie wychodzę z domu, a pierdolę.
Ale przypominam, że jest koronawirus i od miesiąca siedzę w domu i jedyne gdzie wychodzę, to do śmieci wyrzucić i też jak mi siostra pozwoli, nie?
Ej, jaki jest kodzik?
Mm.
Zelus, Zelus. Podałem tam wyżej na czacie, czekajcie, miniaturę założę, dobra? Czekajcie i dajcie wpisać mi ten kod, bo stresujecie mnie.
Dobra, top model customy. Uwaga, podżelek. Żelek, żeluś. Że, żenel.
Teraz włączyłem, teraz na sto procent włączyłem.
Czekaj, to ja zrobię całkiem nowego live'a.
Ten, co tam streama na nowo zaczyna.
Ja sobie...
Ja cię kręcę, ja cię kręcę, emocje sięgają, emocje
No? A czemu nie? A czemu
Dobra.
sięgają zenitu.
nie?
O nie, muszę rozpocząć grę.
Zenitu.
Zenitu, zenitu, zenitu.
Chłopie, wiesz, ile dostanę subów na customach, czy ty sobie to wyobrażasz?
Pikachu, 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 Pikachu.
Ej, dołączajcie jak możecie.
Wybierz mnie!
Wszyscy jak mogą, to dołączają.
Pikachu, wybieram się! Pikachu, Pikachu, Pikachu. Dobra.
No kurde, tylko jedna osoba jest, no.
Jak to? Zaraz będzie więcej, spokojnie, podam hasło na czacie i będzie gites. Jaki kod? Poczekasz dziesięć minut, podasz na Insta? Nie, na Insta jeszcze nie, bo ogarniam Instagrama, ale Insta już wam, w sensie zaraz wam podam Instagrama jako ten, bo tam będzie kod do customów, także...
O kurde, będą wszyscy Instagrama oglądać.
Ej, ale trolle się przecież domyślam, jak ty dajesz cały czas ten sam kod mózgu.
Ale to, co to jest za różnica? To nie ma znaczenia, mordo.
To zmień kod na jakiś inny.
Jakby... Ja,
Wiesz, o co chodzi.
ale tak, ale tak, ale tak podaj...
Nie, bo ten jest łatwy i łatwy jest i to nie ma
Dobra, jestem.
I tak dołączam.
różnicy.
No.
To nie ma
Czy
I tak będzie tro...
różnicy w ogóle.
I tak będą trolle i tak. To musi być szczelna ochrona.
Ale dobra, mamy taki teamek.
No wyjaśnimy, no, wyjaśnimy.
Oczywiście, że wyjaśnimy, oczywiście, że wyjaśnimy.
Wyjaśnimy. Jeden trolek na czterech?
Antosik w ekipie. Siema, mogę zagrać potem w ekipie? Yy, tak, możesz za Team Mentos, ok, Team Mentos, żeby też każdy zagrał, nie? Sobie tam, kto chce tam na ochronie.
Ale po ilu? Po tej rundzie?